Dziś mamy dwudziesty drugi dzień kwietnia i mamy wtorek. A karta na dziś, proszę Państwa, to karta, która nazywa się Ósemka Mieczy i ona najczęściej jest kartą, która znamionuje nam działania i kontakty internetowe. Co z tego wynika? No przede wszystkim e, powiedziałabym tak, tarot ostrzega, ponieważ ósemka mieczy pojawia się wtedy, kiedy nie tylko internet nas może zaskoczyć, ale nawet tu i teraz obok ktoś nas siedzący może wykonać coś, czego my się nie spodziewamy albo czego nie zechcemy zobaczyć. Tarot mówi tak, dzisiaj zdejmij opaskę z oczu i popatrz na rzeczywistość i, i uważaj ją za taką, jaką ją widzisz. Nie upiększaj niczego, bo w ten sposób nie wygrasz z losem. A my się polecamy, dobra wróżba kropka p l i oczywiście sugerujemy Państwu subskrypcję naszego kanału.